Witam, witam fani. Ogólnie mam dobrą wiadomość, już wcześniej wam przekazałem informację tego typu, że niby fani Tigra i Kobry już ta strona nie istnieje. No policja się wzięła za to, bo dostałem telefon, będę przeglądać. A drugą stronę to mam jeszcze antyfani Tigera, też będą sprawdzać to wszystko. A mówiłem, że ze mną nie będzie zabawy już, jak współpracuję z policją. Jak mówiłem, że zrobię, to patrzcie. A wy fani tak słabo wam idzie w ogóle? Zgłaszanie? Bez. Trzeba mieć plecy. Ogólnie trzeba po prostu mieć plecy i znajomych w policji. Tak jak moja cała rodzina tam pracuje, to bardzo łatwo zdobyć informacje. No widzicie. A tak twardo twierdzicie, że takie chuje zrobię. Ja chuja. Jak nie ma tej strony już. Niby fani Tigra i Kobry już nie ma. A widzicie, to jest... Mają dwie strony. Jedna strona to jest antyfani Tigra, Tigara i druga strona, co się kurwa zamknęło, co policja wzięła, drugą stronę mają tylko jedną. Powinniście zbanować tą drugą jeszcze, pokazać, kto kurwa tu rządzi. Będzie.